Podcast motoryzacyjny Overdrive. Zapraszają
Maciej Pertyn Pertyński.
I Bartosz Ławski. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry się z Państwem. Ten szum, który słyszycie w tle, to oczywiście klimatyzacja.
Mhm.
Bo ciągle jeszcze studio jest w remoncie
Tak, spokojnie.
i siedzimy w samochodzie.
Siedzimy w samochodzie, jest to przecudnej urody elektryczny Peugeot Opel.
Peugeot Opel. O, widzisz, tego nie znałem.
Tak. <laughs> No, albo Opel Żo.
No nie da się ukryć... O, nie, Peugeot Opel mi się bardziej podoba.
Peugeot Opel.
Ale nie da się ukryć, że Astra jest śliczna.
Tak, nawet
Szczególnie w tym kolorze jest obłędna wręcz.
tak, zważywszy, że musieli zrobić coś, co będzie podobne i jednocześnie niepodobne do 308, która jest też ładna,
No nie da się ukryć. Nie.
prawda?
Jakbym miał do wyboru, to bym jednak wziął 308. Po prostu dlatego, że uwielbiam kokpit 308.
A ja bym wziął Opla z tego samego powodu.
<laughs> Jeden i drugi ma tę samą zaletę, mianowicie fizycznych przycisków jest sporo. I owszem, trzeba wiele rzeczy robić przez ekran, ale skróty do tego, co jest na ekranie, są.
Są. I to jest ważne. Ale słuchaj, czy ty wiesz, że to jest odcinek numer 200?
I to jest ważne. No wspominałeś mi, no, ale w sumie co z tego?
I no właśnie, popatrz.
Patrzę.
Te 4 lata to jednak jest w motoryzacji kawał czasu. I
No nie, no w ciągu tych 4 lat mieliśmy pandemię i mamy wojnę, więc mamy prawie wszystko, co najgorsze.
mamy wojnę. Pozmieniało się mnóstwo.
Prawie wszystko, co najgorsze, w związku z czym jeszcze Unia nam dokopała, ile się dało.
Tak, ale zobacz, że no na przykład te mniej więcej 4 lata temu elektryki były w ostrym natarciu, a w tej chwili wygląda na to, że chyba są trochę w odwrocie.
Wiesz co, bo różnica jest taka. 4 lata temu to dopiero mówiono o przepisach, które wejdą, a producenci samochodów byli już na to nastawieni i od dosyć dawna te samochody szykowali. Problem był, jest i będzie cały czas ten sam, mianowicie żeby inżynierowie silnikowcy, a tak określamy również tych, którzy robią elektryczne silniki, stają na głowie i naprawdę przeprowadzili w ciągu ostatnich 5-6 lat absolutną rewolucję techniczną, jeśli chodzi o konstrukcję, wydajność, moc i tak dalej silników elektrycznych.
No, oczywiście. Wydajność przede wszystkim.
Natomiast ci, których tutaj najbardziej potrzeba, czyli ci od akumulatorów, Leżą i trzymają ręce na podołku, niech będzie.
A czy, no też nie do końca
No jak nie do końca? Wszyscy korzystają z tego,
z litowo-jonowych
że lit praktycznie cały na świecie jest pod kontrolą Chińczyków, którym im się nie opłaca.
Chin. Mhm. Ale są teraz te nowe baterie tam żelazowo-fosforanowe.
No są, no to one mają mniejszą gęstość, jak się okazuje, w praniu i trzeba będzie ich więcej.
No, ale jednocześnie przyjmują, szybciej się ładują, prawda?
I cięższych. Tak, no to jest w porządku, ale cały czas jest jakaś klątwa, nie klątwa, nie wiem, na czym to polega, bo gdyby rzecz dotyczyła tylko i wyłącznie producentów samochodów, że oni czegoś tam nie produkują albo coś tam produkują, bo to im się bardziej opłaca, a to mniej, to ja bym rozumiał, ale przecież w przypadku producentów akumulatorów mówimy o zupełnie niezależnych podmiotach.
I mniej się nie, albo coś tam, tak. No, chyba że na przykład,
Chyba że oni mają po cichu swoje akcje sprzedane na Daleki Wschód.
ale to Daleki Wschód. To teraz popatrz. 4 lata temu nie byliśmy jeszcze w stanie przewidzieć tej chińskiej inwazji.
No jak mielibyśmy ją przewidzieć? No, słuchaj, jeżeli nie potrafiliśmy przewidzieć nawet, znaczy niektórzy z nas nie potrafili, nawet czegoś takiego jak, że wysyłanie wszystkiego, całej produkcji w te miejsca na kuli ziemskiej, gdzie się produkuje najtaniej, ale z których dostawa może być utrudniona o tak, o proszę pana, to nikt tego nie rozumiał.
Skoro jej jeszcze nie było. <laughs> No i właśnie na przykład COVID też pokazał, że tak, pyk i nie ma.
No o covidzie mówię, nagle zerwane wszystkie łańcuchy, nie ma.
W tej chwili jest.
Przecież to nie trzeba być geniuszem gospodarki, wystarczy, że człowiek posiedział, nie wiem, 2-3 miesiące w wojsku, nawet w studium wojskowym, żeby się nauczyć podstaw kwatermistrzowskich i zaopatrzeniowych, że jeżeli zaopatrzenie wymaga więcej niż 12 godzin, to tak jakby go nie było.
Mhm. Mhm. Ale teraz popatrz. Mówisz o bateriach, o tym, że to są niezależne podmioty.
Chyba że nie są niezależne.
Chyba że nie są. Albo na przykład jak te BYD, te Build Your Dream, czy nieważne, BYD, BYD, jak to...
Mhm. Ja nie. Sie.
Tak, który, proszę pana, ta firma zaczynała od produkcji baterii. Różnych, przeróżnych.
No nie, ale nie możesz tu przywoływać przykładów firm chińskich, które z oczywistych powodów bardzo słabo się dają porównywać do firm europejskich czy amerykańskich, ponieważ one, żebyśmy nie wiem co o nich opowiadali, wciąż Zależne są w całości od państwa chińskiego. Nawet jeżeli są spółkami akcyjnymi, czy Bóg wie czym.
No oczywiście. Joint venture z zachodnimi, no bo tak, no bo
Tak jest. Z Mercedesem, BMW, Volvo czy z czym tam. A nie, Volvo to już nie może być joint venture.
tak, znaczy inaczej, no reformy Deng Xiaopinga na tym polegały. Wiesz, że oni otworzyli,
Że teraz się nie nazywa towarzysz sekretarz wojewódzki, tylko towarzysz prezes wojewódzki, tak?
no na przykład. Ale słuchaj, też na przykład,
Mój mąż z zawodu jest ministrem.
tak, dyrektorem.
Dyrektorem, przepraszam, dyrektorem.
Ale teraz na przykład popatrz. Te 4 lata temu całego mnóstwa samochodów jeszcze nie było.
No nie, nikt nie słyszał nawet o tych chińskich markach, o których mówimy.
Niektóre już tak, niektóre doczekały się.
Wtedy się jeszcze podniecaliśmy tym, że Chińczycy kupili Volvo.
To znaczy, wtedy byliśmy na etapie, bo i Volvo było na etapie, że rzeczywiście wygląda na to, że Geely po prostu dało im pieniądze i wolną rękę.
Tak, tak, zresztą ładnie to opisywali, że dostali czarne karty kredytowe i jeden przykaz: róbcie fajne samochody.
I robili.
I robili.
I robili. I teraz na przykład popatrz, te, którymi myśmy się najbardziej zachwycali, czyli te miękkohybrydowe diesle, dziękuję, do widzenia, nie ma już.
Tak, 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 tak. No ale to jest czysto polityczna decyzja, no nie oszukujmy się, Bartek, no.
No ci, którzy...
Bo przecież jeżeli zaczynamy rozmawiać o konkretach, o faktach, o liczbach, no to nikt tych silników nie przebije.
Hmm? Nie. Oczywiście, że nie.
Chyba że miękkie hybrydy benzynowe, bo zaraz ci coś opowiem, jak ten temat skończymy.
Ale no to miękkie hybrydy, słuchaj, no ale to miękkie hybrydy benzynowe, okej, dobra. Ja jestem zdania, że to, o czym też mówiliśmy, że to hybrydy są przyszłością w tej chwili, szeroko rozumiane hybrydy, włącznie z pluginami, do których ja mam stosunek ambiwalentny, tak.
Szeroko rozumiane hybrydy oczywiście. Oczywiście, że tak. Różny, różny, tak.
Natomiast, wiesz, no jak zdarzały mi się,
Słuchaj, hybryda plug-in to jest też hybryda, tylko z większym akumulatorem i możliwością wsadzenia kabla w gniazdko.
to jest też hybryda, zdarzało mi się, to jest pierwsza rzecz, zdarzało mi się, jak się uparłem, zdarzało mi się jeździć pluginami podładowywanymi.
No. No.
Tak rzeczywiście dosyć skrupulatnie i rzeczywiście uzyskiwałem zużycie typu 2,5 litra.
Nie no, zgadza się, ale widzisz, hybryda typu plug-in Nie tylko mi nie przeszkadza, ale wręcz jest przeze mnie w pewnym stopniu promowana, ponieważ jest niejako desygnatem tego, co uważam za najlepsze na świecie. Wolności wyboru.
Tak. Mało tego, jej przewaga nad pełnym elektrykiem jest taka, że nie musisz się bać, czy dojedziesz do najbliższej ładowarki.
Oczywiście, że tak, przy czym wiedząc doskonale, że ta najbliższa ładowarka może być wolna, może być zajęta, może być nieczynna.
A w pluginie lejesz...
Albo istnieć tylko na papierze.
No ale tak, a w pluginie lejesz sobie benzynę i jedziesz dalej. Jak masz możliwość naładować, to rzeczywiście warto.
No ale ile razy można powtarzać w kółko, a nie mówiłem? Przecież nagle się okazuje, że jak subwencje do elektryków w kolejnych krajach są cofane, to nagle sprzedaż
Tak. Leci na pysk.
leci na pysk, a rośnie drastycznie sprzedaż hybryd plug-in.
No i teraz popatrz, hybrydy plug-in w Niemczech one mogą mieć tę literkę E na końcu, czyli tak jak u nas zielone tablice, tak.
Tak? Nie wiedziałem, że mogą.
Pluginy mają literkę E na końcu. Są już pluginy, które potrafią przejechać i 100 kilometrów na prądzie, prawda, bo mają już...
No. Tak, właśnie lubiana przez nas firma Renault się tym zaczęła chwalić, że ma takie coś.
Mhm. Ale też z kolei na przykład samochód, który po prostu uwielbiam i chyba go nie oddam, czyli Clio
No. Aha, tak, ty siedzisz w tym Clio. Ono jest kapitalne, no nie da się ukryć.
hybrydowe, proszę pana, nie ma najmniejszego problemu, żeby zejść poniżej 5 litrów. Po prostu w żadnego trybu eko nie tknąłem nawet.
A po co?
No po jaką jasną i niespodziewaną cholerę?
Tu w tej Astrze, jakbyś włączył tryb Eco, to byś nie miał 156 koni i 270 Nm, tylko mniej więcej 85 koni i 120 Nm.
Tylko 56. Aha. No i cała przewaga
Czyli jazda jest taka jak w latach 70. z taksówkarzem w Warszawie.
czyli cała przewaga możliwości elektryka idzie się tak.
Idzie się gonić. Ale teraz czekaj, bo mówisz, że się mnóstwo rzeczy zmieniło i że miękka hybryda dieslowska akurat w tym przypadku produkcji Volvo, koncepcji Volvo, była siódmym cudem świata. Ja trochę się zgadzam, trochę się nie zgadzam, ponieważ wczoraj wróciłem z pierwszych jazd nową Octavią, znaczy po lifcie, Już na moim kanale jest film, możecie to obejrzeć, ale do czego zmierzam? Bazowa Octavia nie będzie już miała pseudosilnika trzycylindrowego 1.0 115 koni,
Oj, to chyba im becherowkę kupię w podziękowaniu.
tylko czterocylindrowy 1.5 TSI, przepraszam, który może być ETSI i ma 115 koni i 220 Nm, ale jako ETSI miękkohybrydowy nie, ma nadal 115 koni, tyle że do 220 Nm dochodzi 60 silnika elektrycznego, które uderzają w przednie koła wtedy, kiedy silnik spalinowy nic jeszcze nie ma pod nogą.
5. Zwykły, no. Czyli miękko hybrydowy. Ma normalnie 150. Dochodzi. Dziękuję. No i jest też...
No.
No i jest oczywiście też ETSI.
Ale do czego zmierzam, proszę pana?
No.
Otóż Octavia bazowa obecnie zużyła mi na trasie z lotniska w Wiedniu na Morawy czeskie 5,1, a w drugą stronę jechałem 115-konnym dieslem, który mi zużył 5,4.
Nie, no to szybko jechałeś.
Nie, identyczna jazda na tym samym aktywnym tempomacie po tej samej trasie.
Mniej by zużył ten 150, tak, ale mniej 150-konny diesel by zużył, bo on tam ma wyższy moment i tak dalej.
Bardzo, bardzo możliwe, ale jak mówi reklama, jeśli nie widać różnicy, to po co przepłacać?
Natomiast to po co przepłacać?
Przecież wiadomo, że diesel od równego mocą benzynowego jest zawsze droższy o 25-30 tysięcy.
Droższy. Ale teraz poczekaj, bo zobacz.
Po co?
Ale teraz poczekaj, poczekaj, poczekaj. Bo...
I jeszcze w dodatku tym się naprawdę przyjemnie jeździ.
No ale jak każdą Oktawią, wiesz, że mnie na...
Z tym, że ja się uparłem, że w ogóle należy uznawać za bazowy wytwór tylko i wyłącznie tą z ETSI, bo masz od razu i automat, to raz, a dwa, że ten samochód jest dynamiczny wtedy, kiedy normalnie tego nie jesteś w stanie wydobyć z takiego auta.
Mhm. Bo to ma sens, tak. No na tym polega idea miękkiej hybrydy.
A pozostaje znakomitym samochodem rodzinnym, turystycznym, miejskim, służbowym.
Ale teraz popatrz. Tak, ale teraz popatrz.
Patrzę.
Mówisz miękko-hybrydowe diesle. Volvo się wycofało z diesli w ogóle i z tych.
No głupota, niestety.
Ale z drugiej strony masz jakieś uwagi do miękko-hybrydowego diesla w Mercedesie?
Tak, że nie jest tak po prostu miękką hybrydą, tylko jest Mercedesem przede wszystkim. I trzeba najpierw wydać dwa razy tyle, żeby zacząć wybierać porządny silnik.
Okej, ale działa źle?
Działa perfekcyjnie, jest fenomenalnym samochodem.
Dobrze, właśnie. I jest najczystszym, najbardziej zielonym silnikiem, według tam jakąś nagrodę zdobył,
Drugie miejsce ze stratą niespełna 1% zajmuje Volvo z silnikiem diesla miękkohybrydowym, którego już nie ma.
którego już nie ma. Nie ma.
No i
Kolejny przykład. Silnik ten sześciocylindrowy diesel Mazdy z CX-60.
No.
Też to jest miękka hybryda.
Nieważne w której wersji.
Nieważne w której wersji, to też jest miękka hybryda. Masz do niego jakieś uwagi?
Słuchaj, jak jeździsz samochodem wielkości autobusu turystycznego, który ci pali 5 litrów na setkę, mając jednocześnie tak straszne kopyto.
No, to znaczy akurat jeśli chodzi o kopyto, to wtedy rzeczywiście to zużycie już jest wyższe niż 5 litrów.
No Jezu, no przecież ten Mercedes miękkohybrydowy też umie przeskoczyć jakieś straszne 6,5 litra.
Natomiast to jest taki też potrafi. Nie, no to tak, natomiast słuchaj,
Volvo też nam pode mną prawie 7 zużyło.
ale słuchaj, jeżeli auto wielkości Mazdy CX-60 spali 6,5, a nawet 7,
No to tak czy inaczej jest śmieszna ilość, to jest śmieszna wartość, a jednocześnie wiesz doskonale, że czystszego silnika w sensie emisji nie znajdziesz.
nie znajdziesz w tej chwili. I tak, jeśli chodzi o elektryfikację, no
Mało jeszcze dokończę. Wszystkie te najnowsze diesle, to mi się tak skojarzyło również z tą Skodą, którą wczoraj dojeżdżałem, mają jeszcze jedną niesamowitą cechę, mianowicie okazji, żeby w ogóle słyszeć te silniki, jest bardzo mało, a żeby wysłuchać, że to jest diesel,
to tak, no to jest ten, wiesz, bo teraz
ale nie ma, po prostu za dobrze to robią.
bardzo dużo jest teraz też silników z bezpośrednim wtryskiem benzynowych, one dość podobnie pracują.
Tak.
Natomiast oczywiście, że słuchaj, no mruczy sobie ten dieselek i w ogóle wiesz, w tej Maździe CX-60 te 6 cylindrów rzędowe, po prostu kultura pracy tego, wiesz, on sprawia wrażenie takiego dostojnego.
No to 6 cylindrów rzędowe to jest cudo. Nie, tam.
Jak delikatnie go...
Słuchaj, nie oszukujmy się, brzmi jak najlepsze sześciocylindrowe benzynowe silniki BMW i Mercedesa z czasów, kiedy te dwie marki robiły silniki.
Ale słuchaj, no to jest też no replacement for displacement, no tam jest 3,3 litra, kurczę.
No bo to jest półtora tego silnika 2.2 doskonałego diesla, którego Mazda robi od dawna.
No. Ale teraz, no i na przykład my narzekaliśmy zawsze na silniki trzycylindrowe.
No i
I wygląda na to, że jednak powoli, powoli zaczynają się z nich wycofywać.
Bo wiesz co, coraz więcej ludzi słucha takich starych tetryków jak my i dociera do nich, że okej, może oni jako niezainteresowani motoryzacją czy techniką jako taką mają to w nosie, co pod maską jest.
To jest im wszystko jedno.
Ważne, żeby jechało. Ale przesadzony raz z samochodu z takim silnikiem do samochodu z czterocylindrowym silnikiem zwykle już nie ma więcej pytań, to raz, a dwa, jak się dowiaduje od zaprzyjaźnionego mechanika, że no dobra, kochany, masz już przelatane tym swoim pierdopędem 60 tysięcy, to już się trzeba rozglądać, wiesz, za miejscem na cmentarzu.
I uważaj, bo jeszcze 40... A jak sobie potem podliczy, że ta czterocylindrówka nie tylko nie trzęsie, ale i mniej pali
Właśnie. I to jest najlepsze, że nagle do ludzi zaczęło docierać, że to, co producenci są zmuszeni, bo to nie jest ich wymysł, są zmuszeni nam podawać jako zużycie paliwa homologacyjne
w tych litrówkach, nijak.
w tych litrówkach, nie ma absolutnie nic wspólnego z rzeczywistością.
Nijak. To już naprawdę powiem ci, że łatwiej jest uzyskać pluginem 2 litry na setkę niż te...
Nie no, pluginem to ja sam uzyskałem 1.8 kiedyś.
No bo ładowałeś.
Nie no, pojechałem naładowanym, tylko że przy teoretycznym zasięgu bodajże 45 km ja przejechałem ponad 100, więc on się kilka razy po drodze po prostu włączał i stąd w ogóle zużycie benzyny było.
No. Mhm. No, czy jak
Co w sumie na tym polega.
któregoś takiego plugina rzeczywiście, który już miał tę większą baterię, to ja trochę się pokręciłem tak po mieście, wiesz, wokół komina i miałem 0,0 po kilku dniach.
No, jeżeli się jeździ wokół komina i się wpina do ładowarki nawet zwykłego, najsłabszego wallboxa,
No bo pluginy nie mają tej instalacji, która pozwala na ładowanie prądem stałym w ogóle.
no nie mają, znaczy 3 albo 4 modele w tej chwili jeżdżą z przetwornicą pokładową umożliwiającą ładowanie prądem stałym, ale to i tak jest ładowanie prądem stałym rzędu 50 kW maksymalnie.
Mhm. No to wiesz, jak masz 50 kW, a baterię w pluginie masz najwyżej 20, no to już...
No to i tak błyskawicznie załatwiasz sprawę, oczywiście. Ale generalnie pluginy są wymyślone dla ludzi, którzy mają wallboxa w domu i mają wallboxa w pracy.
Albo w pracy. I wtedy,
I wtedy jeżdżą rzeczywiście elektrycznie, wtedy rzeczywiście silnik spalinowy dołącza się sporadycznie tylko po to, żeby podładować albo żeby uruchomić jakiś odbiornik energii na pokładzie, kiedy jest za duży pobór.
żeby podładować, jak kiedy jest za dużo ciągnie. Tak. A jednocześnie jak potrzeba, na przykład dostajesz telefon, słuchaj, masz być za 4 godziny w Gdańsku.
To wsiadasz i jedziesz po prostu, no.
Dziękuję. No, czyli myśmy to...
I przez to, że on ma bardzo potężne jednak wsparcie ze strony silnika elektrycznego, to tenże silnik spalinowy, który w hybrydach typu plug-in nie jest li tylko brzęczącym doładowywaczem akumulatorów, to jest prawdziwy silnik przecież.
No chyba, że to jest szeregówka, taka jak w Hondzie.
No nie no, mówię, że szeregówka to jest co innego.
Mhm. Tak.
Normalna hybryda plug-in ma silnik spalinowy, który sam z siebie jest w stanie uciągnąć samochód duży. Owszem, zaczyna wtedy się domagać paliwa, no ale to jest normalne, no konie trzeba karmić.
A czy, wiesz...
Tylko że w trasie jakąkolwiek hybrydą jedziesz, to ona nie będzie paliła 3 litrów.
No nie, ale słuchaj, no właśnie na przykład hybryda, czy tak jak ta renówka, ona potrafi nawet w trasie, jak jedziesz, masz nawet 90 na tempomacie ustawione, to ona ci się potrafi w pewnym momencie przełączyć na prąd i przejechać na nim.
No. Tak. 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 Kilka kilometrów, czy nawet kilkanaście, zgadza się.
No. I potem...
No ale to na tym polega problem, z którym się zetknęli twórcy systemu hybrydowego, panowie z MIT w 1971 roku, jak to opatentowali, oni od razu powiedzieli, upubliczniając swój patent, że to, co wymyślili, jest genialną konstrukcją, która nie ma szans na realizację, dopóki nie powstaną porządne komputery, bo oni, mając dostęp do konstrukcji komputerowych NASA, która wtedy przecież do cholery na Księżyc wysyłała ludzi, wiedzieli wciąż, i to na pewno, że nawet te komputery, które wożą ludzi na Księżyc i z powrotem, nie są w stanie udźwignąć zarządzania trzema silnikami zebranymi w jeden zespół napędowy.
Mhm. Mhm. Tak. Energią. Mhm. No i teraz już na szczęście można, czyli popatrz.
No, 25 lat później Toyota dała radę.
To tak, to, że tak.
Ćwierć wieku.
To, że byliśmy zwolennikami i jesteśmy hybryd w każdej postaci,
To ja będę powtarzał, a nie mówiłem.
to się sprawdza. To, że mówiliśmy, że z tymi elektrykami to Tak, no hold your horses, prawda?
No. A nie mówiłem? No.
No.
Nie no, ja uwielbiam jeździć elektrykami, chociaż nie da się ukryć, że są takie, które mnie doprowadzają do cholery. Bo co z tego, że masz elektrycznego Peugeota E2008, który ma niby dokładnie tip-top te same parametry i ten sam zespół napędowy i te same baterie, co ja tu w Astrze, ale tam objeżdżało mnie dookoła spod świateł Renault Zoe, a tutaj jestem rzeczywiście całkiem żwawym uczestnikiem ruchu.
To, że trzy, no. No i to wreszcie już ma jakiś taki zasięg, bo widzę, że masz 68% baterii, 256 km zasięgu, a ja pamiętam, że jak do tej pierwszej generacji tych elektryków Stellantisa wsiadałem,
No pod 400 daje radę, tak. No Corsa pierwsza była wstrząsająca.
200.
Dojechanie do 200 było wyczynem.
Tak, więc ups, wiesz, i to wszystko się okej rozwija.
Ale wciąż nie rozwijają się baterie.
I teraz słuchaj,
Co myśmy jeszcze mówili od początku, a nie mówiłem? Że wodór, proszę pana,
a wodór tak, że należy go rozwijać i jest rozwijany.
że tak zwane odnawialne źródła energii to wszystko ślicznie, ale zróbmy elektrownie jądrowe. Też mówiliśmy.
Tak, że, ale teraz z kolei znowu w okolicach 300 odcinka <laughs> i tak, a partia pozwoli, to proszę pana, będziemy mieli dowód już empiryczny na to, czy mieliśmy rację, czy nie, ponieważ Parlament Europejski zajmie się ewaluacją daty 2035.
Jeśli Allah zechce. Tak, ja się boję tych nadchodzących wyborów, bo z jednej strony do parlamentu wejdzie co najmniej kilkadziesiąt osób, które nie ulegają szantażowi moralnemu Grety von Thunberg i innych idiotek, innych lobbystów, ale z drugiej strony oni mają bardzo, bardzo trudne poglądy i powiązania.
Kiepskie powiązania i kiepskie powiązania, ale wiesz co, moim skromnym zdaniem tego typu ludzie idą do tej Unii, której nie lubią, po to, żeby dostawać diety w euro, które już lubią.
Tak. Myślisz?
Tak, więc...
To ja będę trzymał skrzyżowane palce i kciuki, żeby rzeczywiście tak było.
I no dobrze, słuchaj, no to w takim razie tak, nie chwaląc się,
Ty, ale to nudne, bo cały odcinek powtarzamy, że mieliśmy rację.
no więc właśnie nie chwaląc się, zdarzało się tak, że się nie myliliśmy.
<laughs>
O, tak powiem bardzo skromnie.
Tak, tak, tak.
<laughs> I spróbujemy przez kolejnych 100 odcinków się nie mylić. Potem będzie decyzja o tym, czy 2035 zostaje, czy nie i też spróbujemy się nie pomylić, bo moim zdaniem nie zostanie.
A potem...
Ja to tylko żałuję, że nigdy żaden Niemiec nas nie słuchał.
A skąd wiesz?
Bo gdyby słuchali, to gdzieś by było o tym coś wiadomo. Ja powtarzałem te same rzeczy moim przyjaciołom, niemieckim współpracownikom, dziennikarzom. I oni kiwali głowami, że tak, mam rację, że to jeszcze było w czasach przedpoprzedniej pani kanclerz, że Niemcy na poduszkach oddają klucz do swojej gospodarki panu na Kremlu.
No.
I oni to potwierdzali, ale mówili, że oni z tym nic nie mogą zrobić. No i jak się tak mówi, że nic się nie da zrobić, to potem się ma 8 lat zapaści w jednym kraju obok Niemiec i ach, co ja tam będę mówił.
I to wszystko tak po kolei wygląda, ale wiesz co? Chyba powoli też i Niemcom się uszy otwierają.
No im się już zaczęło ulewać grubo, grubo.
Prawda? No, więc być może motoryzacja Europa nie jest zgubiona. Tak na amen.
No fajnie by było, gdyby po prostu zaczęto się kierować zdrowym rozsądkiem.
Gdyby... Aha. Ale patrz, o, ładna wykładzina na podłodze, a dywanika, bo teraz zauważyłem, a dywanika nie dali.
Ale zmienił temat. <laughs>
No i teraz nie wiadomo, czy to Niemcy, czy Francuzi.
A po co ci dywanik? O Boże.
No, dobra. To co? To dziękujemy, zapraszamy do słuchania kolejnych setek i tradycyjnie życzymy miłego weekendu.
Trudno co robić.
Do widzenia, do usłyszenia.
Podcast motoryzacyjny Overdrive.